Hej, tu Gabi. Witam w pierwszym dniu, może nie pierwszym, ale pierwszym dniu wycieczki urlopowej. Niestety nie mogę jechać specjalnie daleko, ponieważ muszę wrócić na zastrzyk i na rehabilitację, ale te dni pomiędzy będę wykorzystywać do choru. No, mam troszeczkę spóźnienia, jakąś godzinkę później wyjeżdżamy niż miałam w planie wyjechać, no ale godzinka to nie tragedia i nie jedziemy tak specjalnie daleko. Ale poza Beskid Niski, więc już jest dobrze. Najdziwniejsze dziury w drzewie, jakie widziałam. Oczywiście już wiem, że czegoś zapomniałam. Zapomniałam tripoda, więc jakimś cudem, znaczy nie jakimś cudem. No ja zawsze w samochodzie miałam takie awaryjne coś, co może zobaczycie w moich okularach. <laughs> Generalnie to jest <laughs> nakładka do telefonu. W sam raz pasuje do GoPro. No i zapasowy trzymak. Nie jest specjalnie stabilny, jeśli chodzi o ujęcia, żeby go tak zostawić. No ale poradzimy sobie z tym przez 3 dni. No cóż, bywa i tak. A no jesteśmy w Gorcach, to wiadomo. Zaplanowałam sobie 3 szlaki na te 3 dni. Żaden nie przekracza, no przekraczają, ale nie dosięgają 12 km. Ten ma 9,9, także takie w miarę, no ale będziemy widzieć, jak to będzie się nam szło. Mam kilka żelaznych zasad na ten wyjazd. Jako że z tymi moimi stanami zapalnymi jest różnie i czasami się zastanawiam, czy diagnoza jest poprawna, no ale może nie będę się na tym skupiać. W każdym razie moje zasady to Idziemy powoli. Idziemy naprawdę powoli i jak jest możliwość, to odpoczywamy. Najlepiej leżąc, <laughs> żeby mi biodra też mogły trochę odsapnąć. No, musimy iść z kijami, bo nie wiem, jak jest z <laughs> błotem. Nie wiem, jak jest z błotem. A no, ja potrzebuję mieć pewność, że wszystko będzie ok. Więc kije weźmiemy. Natomiast z racji, że w tej dłonie trzymanie tych kijów i używanie siły to nie jest specjalnie dobrze. No ja sobie teraz tak człapię po prostej drodze, więc mogę sobie na to pozwolić, ale jak tylko w miarę będzie pewnie, to kije idą do lewej ręki i są niesione w taki sposób, bardziej jako taki kij podporowy niż kije. Z wyjątkiem jak będziemy schodzić. Jak będziemy schodzić, to będę je używać normalnie. No i najważniejsza zasada, jaką mam na ten wyjazd. Jeśli cokolwiek będzie mnie boleć, to się wracam. A jeśli rano mnie będzie boleć, tym bardziej, to nigdzie nie idę. Bo mam 3 dni i 3 szlaki. Natomiast nie jest powiedziane, że ja zrobię <laughs> te 3 szlaki. Zobaczymy. W każdym razie moje zdrowie jest najważniejsze tutaj, więc nie ryzykujemy. Także tak. Ja na Gorcu byłam już 2 razy. I zimą, i wiosną. Taką już późną wiosną, żeby było cieplutko. No, późnym latem to jeszcze nie, więc... No ale po tym szlaku już mam. Ja się tylko modlę, żeby nie było wycinki, bo coś za dużo tego poskładanego drewna. Miejmy nadzieję, że nam się upiecze. Tu wchodzimy. Myślę, że tą drogą można by było obejść, bo w którymś momencie nią wychodzimy, ale nie wiem. A kolejną zasadą, jaką sobie wymyśliłam na ten wyjazd, to to, że nie wchodzę w nie wiadomo ścieżki i nie robię nadprogramowych kilometrów. No cóż, jak się jest niepełnosprytnym też. Jak się jest niepełnosprawnym, tak jakby, <laughs> przynajmniej na ten moment, to trzeba kombinować. I to jest moje kombinowanie. No, zobaczymy, jak się sprawdzi. Ale w ostatnim filmie powiedziałam, że następny film to już będzie radosny. Już nie będę tak ględzić i czuję się lepiej, więc może nie do końca, ale no gorce, no ja uwielbiam gorce. No i oprócz tego jednego szczytu dzisiaj te dwa następne to już są te, których jeszcze nie znam, więc super. Pierwsze trudności.
A wiecie co? Ja zawsze twierdziłam, że nic się nie dzieje bez przyczyny. I może te moje kontuzje są po coś. I myślę, że to tak personalnie, osobiście też po coś, ale w kontekście tego kanału to myślę, że to jest potwierdzenie tego, co czułam od samego początku, jeszcze przed założeniem YouTube'a, przed założeniem bloga i tak dalej. Ja zawsze czułam, że jeśli mogę jakoś zmienić cokolwiek w tym świecie, jakkolwiek, to za pomocą samej siebie. I to nie na zasadzie, że jestem pępkiem świata i uważam się za cudowną istotę idealną i tak dalej. Właśnie nie, właśnie odwrotnie. Natomiast zawsze miałam takie poczucie, że to, jak ja sobie radzę z tym wszystkim, realizując własne marzenia, idąc tak do przodu, pomimo wszelkim kłodom, jakie los mi rzuca pod nogi, to właśnie to, pokazując to, mogę kogoś zainspirować i kogoś wyciągnąć z takiego marazmu, z takiego dołka, w którym tkwi, twierdząc, że czegoś nie może, bo coś tam. Więc ta myśl bardzo mi pomaga <laughs> w tym momencie nie rozpaczać, że lasy, w których dzisiaj jestem, to nie lasy Podlasia, o którym marzę <laughs> po prostu od lat, tylko względnie bliskie od mojego domu lasy. Ale no nieważne. Ważne, że nie jestem w pracy. Ważne, że się ruszam. Ważne, że nagrywam, spełniając swoje marzenia i myślę po trochę przeznaczenie. A tak jak mówię, ja od wielu, wielu, wielu lat czuję, że mam pewien głos, który powinien wybrzmieć i sposób na to, to jest właśnie pokazanie siebie. Ja nie znam się <laughs> specjalnie czymś konkretnym jakoś tak super, żebym mogła to przekazać, ale to, na czym się znam, to z pewnością pokonywanie jakichś przeszkód w życiu, które nas blokują, hamują i tak dalej. Więc tak, z zapaleniem, z dwoma zapaleniami nerwów, nadźgana lekami, ale pod kontrolą lekarza, skonsultowane z lekarzem, czy w ogóle mogę, <laughs> i rehabilitantem również. Kombinując jak koń pod górę, to będzie genialny urlop. Mimo że nie taki, jaki sobie zamarzyłam, to jednak i tak super. I jeśli cokolwiek macie wyciągnąć z tego filmu, czy ogólnie z mojego kanału, to właśnie to, żeby nie pozwolić sobie, samemu sobie powiedzieć, że nie możecie czegoś robić, bo A, B, C, D, czy nawet do Y. Ponieważ zawsze się znajdzie jakiś sposób. Wystarczy być otwartym na jakiś kompromis i otwartym na to, że Nie zawsze macie kontrolę nad tym, co się dzieje, ale to jak reagujecie na to, co się dzieje, to jest tak naprawdę istotne. Także tak. No pięknie. Widzicie, myślę, że tamta droga szła tutaj, a myśmy to po prostu boczkiem zrobili, a docelowo mamy iść tu. Być może zrobiłam coś gorszego niż zapomniany tripod. Ja mam alergię tak naprawdę początkiem wiosny najsilniejszą i końcem lata. I teraz mamy koniec lata. Więc jak mamy tak jakby drugą turę. No i nie jestem pewna, czy wziąłem chusteczki do nosa. Więc no to będzie ciekawe. Tak. Tym bardziej, że kawałek jest, co się przechodzi przez łąki. Więc super. No cóż, gdybym ja wzięła wszystko, to by było jakieś święto. I skręcamy tu. O, jak miło. Jak byłam tu ostatnim razem, to była taka prowizoryczna ławeczka. A tutaj na wypasie. Super. Na spokojnie przeszukam plecak, czy mam te chusteczki, czy nie. Obym miała, bo to będzie straszne. Jak się okazuje, papieru toaletowego to u mnie pod dostatkiem. A już myślałam, że będę smarkać w zapasowe skarpetki. Byłabym do tego zdolna. W każdym razie bierzcie sobie takie rzeczy zapasowe w razie W, bo nigdy nie wiecie, co was spotka. A i tutaj głupi katar, a mógłby mi zepsuć wycieczkę. Boże, chyba muszę związać te włosy, bo ja mam generalnie naturalnie falowane włosy i one pod wpływem ciepła, pod wpływem takiego mokrego, to zaczynają się puszyć, nawet nie tyle kręcić, co puszyć, więc chyba tak zrobię. Jak woli ścisłości, to mam dwa miejsca z papierem toaletowym. Pamiętam tylko jednym. Nie przeszliśmy dużo, ale że tutaj mam dobrą możliwość, to sobie chwilę poleżę na płasko, bo później nie wiem, jaką będę miała okazję, więc tak. No dobra, odpoczywane, napite. Wysmarowałam się kremem, bo to słonko tak, nie wiem na ile ono jeszcze opala, ale pewnie jeszcze trochę opala. Sorry za moje włosy, ale no <laughs> życie. I no, skończyło się teraz rumakowanie. Mijamy tą część i wchodzimy do lasu. I zacznie się pod górkę. No cóż, jutro pod względem pod górkę ma być trochę gorzej. Zobaczymy. Debatowałam właśnie, czy najpierw zrobić sobie ten najdłuższy, najcięższy szlak, czy zostawić go na koniec, czy dać go po środku, ale w końcu stwierdziłam, że damy go po środku, bo on jest bardzo blisko miejsca, w którym będziemy dzisiaj spać, mam nadzieję. Znaczy mam nadzieję, że tam będziemy spać. <laughs> I mogę być tam po prostu troszeczkę wcześniej niż dzisiaj byłam tutaj. Z tego względu zdecydowałam to zrobić tak. Zaczynają mi się widoki.
To znaczy tutaj są, a teraz wchodzimy w las i no chwilę ich nie będzie, aż znowu się pojawią. Ale widoki z wieży jakby, no dla mnie to jest idealny typ szlaku, czyli większość trasy idzie przez las, a na koniec mamy piękne panoramy i tak dalej. Jak dla mnie idealnie. Trzeba patrzeć na znaki. Byłam tutaj 2 razy, a wciąż intuicyjnie poszłabym tu. Miałam nawet nagrać, jak jest pod górę. Ale my idziemy tu. Tutaj jest szlak. Więc patrzcie na znaki na drzewach, bo można się pogubić. Bez znaczenia, bo i tak byśmy doszli. Po prostu tutaj było lżejsze nachylenie, tu jest stromiej, nie krócej. Więc no cóż.
Thought I could forget you, though it comes as no surprise. You supply the air I breathe when dust clouds fill the skies. What can I say now, now that I've seen everything?
Także tak o. Cześć słoneczko. No cześć. Kolejne obejście.
Day turns into night, turns into one long endless dream. I think of you thinking of me and can't stop wondering what could I show you now that we've shown everything.
Z jakiegoś powodu nie pamiętałam tego odcinka, ale idzie się spoko. Idę wolniej niż mogłabym komfortowo iść, ale bardzo mocno skupiam się na tym, jak układam biodra i tak dalej, i tak dalej, jak pracuje moja miednica. Tak w razie W, gdyby ta cała diagnoza jednak nie była do końca trafna i źródło jest gdzie indziej. Jakby lekarz i torturzysta nie mają tej samej wersji, <laughs> więc biorę pod uwagę obu. Błotko, jak miło. Myślicie, że możemy iść środkiem? Ja bym chyba nie ryzykowała. Idziemy naokoło. Nie znoszę, kiedy idąc pod górę schodzimy, bo to oznacza, że będziemy mieć do pokonania jeszcze więcej do góry. Bo jakoś to trzeba odrobić, nie? Och, jakie piękne błotko. Ktoś się ucieszy. Dobrze, że chociaż ktoś, bo nie ja. Ja się nie cieszę. Tym bardziej, że <laughs> jakiś slalom gigant to będzie, żeby to przejść.
I reach the coast and I watch the sunset from a safer shore.
All of this will cycle on just like it has before.
Jednego albo drugiego widziałam. Tak myślę. Stawiam na żmiję, bo była mniejsza. Chyba że coś małego było. No. O, świnica widać tam. I rysy. No pięknie.
Where do I go now? Now that I've gone everywhere.
Powiem wam, że te przerwy robią robotę. Ja zawsze miałam problem z tymi przerwami, chyba takie traumy po samych moich początkach, kiedy bardzo dużo musiałam odpoczywać na szlaku, bo chodziłam za szybko. Nie wiedziałam, jak mam chodzić i tak dalej, i tak dalej. I chyba jak już wyczaiłam, jak chodzić, to unikałam tych przerw. A powiem wam, że są super. Szczególnie w takich miejscach. Tam jest turbacz. Nie jestem pewna, czy akurat tu, czy troszeczkę dalej, ale w tamtą stronę. A tu czerwone wierchy, Świnica, rysy Gerlach, Starobociański. Pięknie. No ale trzeba wrócić do chodzenia. Normalnie pewnie byłabym już na szczycie, no ale z racji, że mam cały dzień, nie wracam do domu. Nocleg mam jakieś 5-10 minut stąd, w sensie od parkingu, w którym zostawiłam samochód, więc możemy sobie tak powoli połazić. Dla mnie lepiej. <laughs>
Night turns into day and I can't tell which side I'm on. I hear your voice inside
Tam idzie. Już niedaleko.
wrong. You say love is everything.
Pójdziemy się wdrapać najpierw, a później jak będziemy wracać, bo wracamy po swoich śladach, to zjemy sobie tutaj śniadanie. To znaczy drugie śniadanie. Taterki. Odnowiona bacówka. Na wypasie. No jest urocza ta polana tutaj. Fajnie ta góra wygląda. No przepięknie. I pogodę mam po prostu idealną w temperaturze. No taterki są takie nie za dobrze widoczne, ale jeśli chodzi o temperaturę, to naprawdę nie jest za gorąco, nie jest za zimno. Super.
It's never gonna be the way it was.
Ostatnia prosta. A jednak nie ostatnia. Już niedługo. To jest chyba ostatnia prosta. Zobaczymy. Jej.
Czyli dobrze widziałam. Babia Góra i Pilsko. A tu mamy wieżę na Mogilicy i Łopień. Może się uda na Mogilicę dojść, chociaż tam jest naprawdę stromo. I nie wiem, jak moje biodra się będą zachowywać, ale na razie jest dobrze. Na razie jesteśmy w Gorcach. I mamy całą wieżę tylko dla siebie. Czyli tu jest Cierna Hora. To już po słowackiej stronie. Ale w ogóle muszę pochwalić, bo tutaj te wszystkie rzeczy, o, bardzo piękne. Przejdziemy się jeszcze tak. No powiem wam, że bardzo przyjemnie. Gorc zawsze był fajną górą, ale no te nowości i na dole, i na górze bardzo mi się podobają. Szczególnie to o pasterzach. Te wszystkie rzeczy. No ja uwielbiam takie rzeczy. Ja jestem jak małe dziecko. Tak. Chociaż <laughs> powiem wam, że dzieci, o których ja myślę, to jak są w tym wieku, to raczej nie lubią takich. Nie interesuje ich. To dopiero później. Przynajmniej tak w moim wypadku było. No pięknie. Dobra, schodzimy teraz do polanki. Jemy drugie śniadanie. Odpoczywamy i schodzimy w dół. Z pół do pierwszej, w sam raz. Jest i nasze miejsce odpoczynku i drugiego śniadania. Jestem szczęśliwa.
No miało być inaczej, ale i tak jest przecudownie, więc jestem wdzięczna za to, że mogę tutaj być. Czyli tradycji stało się zadość. Ja wracam, ludzie się pojawiają i idą. Także <laughs> wracamy do początków. Pa, pa. Do następnego. No, nie wiem jak wy, ale ja uwielbiam gorce. Tutejsze wieże widokowe. I polany widokowe. I lasy gorców. W ogóle uwielbiam gorce. <laughs> Już to kiedyś powiedziałam, że oprócz Beskidu Niskiego to są moje ulubione Beskidy. Zawsze uważałam takie coś za fascynujące. Jak z innego świata małych ludzi albo małych skrzatów stworzeń. Nie wiem, ale no po prostu genialne. A ja już jestem prawie przy samochodzie. Zeszłam sobie spokojnie w skupieniu, bo nie ukrywam, że schodzenie wciąż jest najgorsze. No i tak, nie żegnam się, bo pewnie jeszcze się do Was odezwę, jak będziemy szukać miejsca i tam chwilę. Więc raczej wolałabym nie dzielić tych filmów, więc tak. Tak, się miałam do Was odzywać. No. Nie wyszło. Przyjechałam tutaj, to było sporo osób, więc nie było jak nagrywać. A potem się już robiło ciemno, więc na szybko szykowałam samochód. Także miejsce pokażę Wam pewnie rano w kolejnym odcinku. Także dzięki za dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Pa, pa.
Still got the fire when you try to be a flood. 'Cause I like the way it feels, honey. That little rush, rush, rush of blood.